Dzień dobry, witamy.
Zosia,
Tomek.
o czym chcemy dzisiaj porozmawiać? Ja chcę opowiedzieć historię. Historyjkę, która będzie wprowadzeniem do tematu naszej rozmowy. Kiedyś uczestniczyliśmy w konferencji, gdzie było chyba z kilkaset osób i w przerwie kawowej ja rozmawiałem z kimś i Zosia też z kimś rozmawiała i w pewnym momencie Zosia chciała pójść do bufetu, zamówić sobie kawę czy herbatę i zadała mi pytanie: Tomek, czy ty chcesz kawę? Ja powiedziałem: tak, poproszę. I na to wszystko osoba, z którą Zosia rozmawiała, to była pani. Spojrzała na mnie takim zimnym wzrokiem i powiedziała: co, rączki urwało? I my wtedy oboje zgłupieliśmy.
Tak, <laughs> tak, to było bardzo zaskakujące.
Nawet nie wiedzieliśmy, co odpowiedzieć.
Tak, tak. Chyba do tej pory nawet nie potrafiłabym znaleźć jakiejś riposty.
Trudno nam sobie to...
No, zaczęłam się tłumaczyć i powiedziałam, nie, ja po prostu idę do bufetu, więc to nie jest dla mnie problemem, żeby wziąć drugą kawę i zanieść mężowi, który akurat był bardziej zajęty.
No właśnie. I o szacunku w małżeństwie chcemy dzisiaj porozmawiać.
Chyba coś tam ustalaliśmy.
Zapraszamy.
Tomek, to porozmawiajmy właśnie o szacunku. O szacunku w małżeństwie, o szacunku w relacji małżeńskiej. Ten temat właśnie, żeby naszej rozmowy, tak nas zainspirował pan psychoterapeuta wrocławski Jacek Rydlewski, który powiedział, że bez szacunku miłość jest fikcją. Czy ty się z tym zgadzasz?
No ba. Oczywiście, że tak. Ta sytuacja, ta historyjka, którą powiedzieliśmy na początku, pokazywała takie totalne niezrozumienie relacji małżeńskiej, tak? Że ta osoba była jakoś zaszokowana i wręcz tak trochę mnie pod ścianą postawiła, że co, mi rączki urwał, że przecież mogę sobie sam pójść po tą kawę, a nie niejako prosić, czy w zasadzie odpowiadać na twoje pytanie, tak? Gdzie my wzajemnie sobie naprawdę pomagamy, usługujemy, jesteśmy w takim współdziałaniu i w tym wszystkim staramy się okazywać sobie szacunek. I rzeczywiście uważam, że za panem Jackiem Rydlewskim, że bez szacunku ta miłość to jest pewna taka atrapa, to jest jakaś fikcja.
Szacunek wydaje się być taki jakby niżej niż miłość. Mówimy, no ja ciebie kocham, Ale kiedy to są słowa, emocje, a w naszym takim życiu nie okazujemy szacunku, nie okazujemy tego, że jesteś ważny, ważniejszy niż ja? Nie. A może? Twoje potrzeby są ważniejsze niż moje? Co to jest ten szacunek?
Na pewno okazywanie miłości, okazywanie takiego zainteresowania tobą, twoimi potrzebami, ale w relacji. Więc tutaj nie będziemy rozgraniczać, nie będziemy rozróżniać, że okazując szacunek, ja siebie unieważniam. Jakby może to dobrze by to wybrzmiało, że to nie chodzi o to, żeby do okazywania szacunku ja powinienem siebie unieważnić. No właśnie nie, właśnie dlatego, że siebie szanuję, dlatego, że jesteśmy razem małżeństwem, jesteśmy tą jednością, to okazuję ci szacunek i nie zastanawiam się nad tym. Trochę myślę jak z jazdą samochodem, tak? Jeszcze jak robimy kurs prawa jazdy, to tam niektórzy, na moim kursie było takie, pamiętam, to się nazywało suchy pedalarz, czyli pierwsze zajęcia, gdzie się siedziało w samochodzie, który nie jechał i przy instruktorze musiałem mówić, że teraz wciskam sprzęgło, teraz nie daję gazu i tak dalej. A potem jak już jeździmy samochodem, to w ogóle się na tym, to jest naturalne. Te odruchy, tak? To prowadzenie pojazdu i myślę, że podobnie w miłości ten szacunek, który jest takim spoiwem, nie zastanawiamy się nad tym tak bardzo, że teraz zrobię coś, żeby okazać szacunek. Raczej to robię w naturalny sposób. Ale ta przywołana przez nas sytuacja pokazuje, że <clears throat> dla niektórych osób to współdziałanie, tam też poruszymy trochę temat słowa pomoc, tak? Jest takie ostatnio w naszym odczuciu przynajmniej takie wrażliwe słowo, pomoc.
Tak, pomoc w małżeństwie.
Zwłaszcza pomoc w małżeństwie,
Mhm. Dlaczego takie wrażliwe?
to budzi silne emocje z tego, co widzimy.
Bo wytłumaczmy to w kontekście, tak się podśmiechujemy z tego, jak oglądamy gdzieś w mediach społecznościowych, jak kobiety zwłaszcza mówią, no też coś, nie będę męża prosiła o pomoc, bo dlaczego mam go prosić o pomoc?
To jest jego obowiązek.
To jest jego obowiązek.
Albo wręcz w drugą stronę ona mówi, że jak to on może mnie zapytać, czy mi pomóc? Przecież to jest jego obowiązek. To nie jest tak, że on mi pomaga, a to jest mój obowiązek. I jakby trochę rozumiemy, z czego to wynika, tak? Trochę rozumiemy, że oparte jest to być może to jakieś niefajne doświadczenia w relacji, ale jeżeli mamy myśleć i budować dobrą relację, zdrowe małżeństwo, to ta pomoc jest czymś oczywistym i to nie uwłacza ani jednej, ani drugiej osobie, że my sobie wzajemnie pomagamy.
No właśnie, bo co ty na to, kiedy właśnie chciałabym tak dotknąć tego, bo to często słyszę, jak zwłaszcza kobiety mówią, Dlaczego ty mąż ma mnie pytać i w ogóle nie chcę, żeby mnie pytał, czy pomóc ci w sprzątaniu?
Mhm.
No bo to oznacza, że sprzątanie jest obowiązkiem właśnie żony i mąż tylko pomaga.
Jej obowiązkiem.
Jak to jest z tą pomocą?
No przy takim podejściu, że to jest mój obowiązek, więc ty masz po prostu to robić, a nie pytać, czy masz mi pomóc. I taki podział moje, twoje, tak, to trochę jak mieliśmy rozmowę o pieniądzach, gdzie też powiedzieliśmy o tym, że podejście moje, twoje już rodzi pewne napięcia, już rodzi pewien podział, to myślę, że podobnie tutaj.
Mhm.
Dzielenie na moje obowiązki, twoje obowiązki rodzi pewne napięcie i może rodzić też w dalszej konsekwencji takie spojrzenie, no zaraz, to jest jego obowiązek, dlaczego ja mam to robić, albo w drugą stronę, jak to jest, on mówi, że to jest mój obowiązek, pyta, czy mi pomóc, a przecież to jest nasze wspólne. I to ten cały taki tygiel, tak, może to byłaby forma karykatury, ale wyobraziłem sobie, gdyby tak iść moje, twoje, według tego podziału, <clears throat> czyli tych rączek nie urwało, tak? Małżeństwo, które idzie wieczorem spać i teraz tak, ona ścieli swoją połowę łóżka, bo to jest jej połowa łóżka, a ta druga to jest jego połowa łóżka. Więc tam nie ma, nie wiem, poszewki i tak dalej. Idzie sobie zrobić herbatę do kuchni, no już jeśli jesteśmy przy tym, może wieczorem nie kawę, ale tą herbatę, tak?
Mhm.
I ona sobie idzie robić, żeby usiąść przed telewizorem, czy tam przed monitorem i obejrzeć film razem z nim, ale jak on chce kawę, czy herbatę, czy jakieś tam chipsy, to on ma sobie pójść, bo to jest jego potrzeba. No to już brzmi jak karykatura, tak? To pytanie, czy to jest dalej relacja małżeńska, czy to jest dalej takie współdziałanie, czy to już są jakieś takie dwie indywidualne osoby, które po prostu razem mieszkają.
Myślę, że tutaj też się zderzamy z tym, że na przykład w jednym małżeństwie są jasno określone role, albo tradycyjnie, albo nie, ale pewne zadanie przypisane i powiedzmy to wyraźnie, jest zgoda na to w małżeństwie. Na przykład u nas ja zajmuję się kuchnią, ja zajmuję się gotowaniem, co nie znaczy, że ty nic nie potrafisz zrobić, ale to jest moje i mi to pasuje.
Pomijając, że robisz to znacznie lepiej, niż gdybym ja to robił, <laughs> ale tak, to jest...
I mamy na to zgodę, że mamy podzielone niektóre obowiązki, ale są niektóre rzeczy i też mogą być, i znamy takie pary małżeńskie, gdzie mówią, ale zostańmy przy tej kuchni, ale to jest nasze wspólne, więc razem dzielimy to i to jest czy te obowiązki, czy dni tygodnia, czy tygodnie, w których gotujemy. Najczęściej to z tego mam teraz w głowie jedno takie małżeństwo, to Raczej kto przychodzi pierwszy z pracy, ten się zabiera za przygotowanie posiłku dla całej rodziny. I to jest w porządku.
Tak, no akurat, nie wiem, jakieś kwestie związane z samochodami, tak, przeglądy, wymiana opon i tak dalej, no to jest takie oczywiste, że to jest mój zakres. Ja się wcale nie czuję przy tym jakoś pokrzywdzony, że co drugiego tankowania nie robisz ty, albo co drugiej, nie wiem, przeglądu samochodu technicznego to nie robisz ty. Więc tutaj myślę, że ten fundament, to spojrzenie, trochę jakbyśmy odczarowali to słowo pomoc, tak, że ono nie różnicuje. Jeżeli ja pytam ciebie, czy pomóc ci w czymś, to nie dlatego, że uważam, że to jest twój obowiązek, a ja tak trochę jakby z łaski ci pomogę, tylko to jest nasze wspólne.
I przy tych obowiązkach, wracając do naszego tematu szacunku, kiedy my okazujemy sobie, okazujemy, ale wiemy też, że to, co ty robisz, nie jest mniej wartościowe, że ja robię lepiej, ja robię więcej, bo trudniej jest, nie wiem, zarządzać kuchnią niż jechać, tankować, czy tam zajmować się, no zostańmy przy tych samochodach. To ja jestem wdzięczna i ja szanuję twój czas, twoją pracę i okazuję to też mówiąc o tym i wyrażając. I odwrotnie też odbieram i oczekuję szacunku twojego do mojej pracy.
Mhm. Taki element, nie wiem jak to użyć, lepszości, tak?
Mhm.
Nie występuje. To nie jest tak, że jeżeli ja ciebie pytam, czy w czymś ci pomóc, to dlatego, że ja się czuję lepszy od ciebie i w cudzysłowie robię ci tą taką przysługę, tą tak trochę bardzo przyziemnie łaskę.
Mhm.
Więc nie czuję się lepszy od ciebie. I tutaj też mi się przypomina to, co usłyszeliśmy właśnie oglądając jedną z rozmów Jacka Rydlewskiego, gdzie on w swoich terapiach małżeńskich zadaje takie ćwiczenie, które okazuje się wcale nie jest proste dla małżonków, zwłaszcza takich, którzy są gdzieś tam mocno skonfliktowani, żeby jedno i drugie z nich powiedziało, tak jak ja bym powiedział, Zosiu, wcale nie jestem lepszy od ciebie.
Mhm. Mhm.
A ty byś powiedziała?
Tomku, nie jestem lepsza od ciebie.
I coś, co nam jest, przychodzi z absolutną łatwością, bo to jest też wyraz naszego przekonania, okazuje się, tak jak mówi pan Rydlewski, problemem, bo jest zaznaczeniem takiej w tej, nie wiem, jakiejś swego rodzaju rywalizacji, jakiegoś takiego podziału, że niektórzy małżonkowie mają problem, żeby wypowiedzieć takie, wydawałoby się proste, można powiedzieć wręcz prozaiczne zdanie.
Mhm. Tak. Mhm. No ale stać za nim, bo jakby nie chodzi o samo wypowiedzenie, ale że czuję się lepsza, czuję się też pokrzywdzona, wykorzystana.
Więc nie ma tej lepszej. No oczywiście.
A nie chcę. No nikt z nas nie chce.
No tak, ale dlaczego tak się czujesz? Bo jest gdzieś tam ten podział, tak?
Bo nie ma szacunku.
Bo nie ma szacunku, bo nie ma tego okazywania szacunku. Więc wracając do okazywania szacunku, to o czym mówimy, które powinno być naturalne w relacji małżeńskiej, jest takim spoiwem, jest czymś, co bardzo mocno łączy i w ogóle nie wprowadza tego podziału, tak? Gorszy, lepszy, ważniejszy, mniej ważny w relacji małżeńskiej.
Myślę też o tym, jak wśród znajomych jesteśmy i są pary małżeńskie i oni sobie nie okazują szacunku. Lekceważenie, może jakieś złośliwości, drwiny, takie żarty, o których kiedyś mówiliśmy.
Jakiejś złośliwości,
Jak się czujemy wtedy? Zazwyczaj towarzystwo nie czuje się dobrze.
będąc świadkami tego.
Będąc świadkami i uczestnicząc, trudno jest konfrontować, ale to nie jest nic przyjemnego. Natomiast jak czujemy się, kiedy widzimy małżeństwa i przebywamy wśród małżeństw, gdzie oni z szacunkiem odnoszą się do siebie. No, patrzymy na nich z taką...
Dobrze się to ogląda, tak?
I dobrze się czuje.
No właśnie.
Takim pewnym zachwytem i chcielibyśmy, tak przypominamy takie starsze małżeństwo, gdzie nadal okazują sobie taki szacunek prawdziwy. Wtedy ja myślę, jak pięknie się kochają. Jak pięknie być w cieple tego związku.
Tej relacji.
Mhm. Nieraz lata biegną, my sami mamy już sporo stażu małżeńskiego. Znamy takie pary, gdzie trochę traktują siebie, spoufalają się z sobą w takim negatywnym tego słowa znaczeniu. Takie to
Pojawia się jakiś rodzaj lekceważenia takiego.
lekceważenia i już mi nie zależy tak na tobie. Nie staram się. Nie zabiegam o ciebie.
Chciałbym, rozumiem, że nie wszystkich to przekona, ale zerknąłem <clears throat> do naszego polskiego prawa. Co ono mówi o obowiązkach małżeńskich? I w artykule 23 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego są określone prawa i obowiązki małżonków. I te, słuchajcie, prawa i obowiązki brzmią między innymi, to jest oczywiście pewien jakby wyciąg. Małżonkowie są, ich prawem i obowiązkiem jest zobowiązanie do wspólnego pożycia i tu się mieści sfera duchowa, fizyczna i taka gospodarcza. I słuchajcie, ich prawem i obowiązkiem jest wzajemna pomoc.
Mhm.
Czyli Jest to nawet gdzieś tutaj tak no, na gruncie legislacyjnym ujęte, że wręcz obowiązkiem jest wzajemna pomoc.
Ale to też jest prawo, to jest przywilej, że ja mogę tobie pomagać, możemy coś razem robić. Przecież olbrzymia radość jest w tym, że robimy coś razem.
Więc tak myślę, odczarujmy to słowo pomoc, że to nie jest pejoratywne określenie, to nie jest określenie, które ujmuje komuś, jeżeli ja zechcę pomóc Zosi w innej sytuacji, przecież <laughs> nie wiem, tam też wspominaliśmy przy jakiejś innej uroczystości, tak, to ja pytałem, czy ci przynieść, nie wiem, jakieś ciasto, kawę, herbatę, bo ty siedziałaś, rozmawiałaś z kimś.
Tak.
To jest tak dla nas naturalne i to powinno być naturalne. To jest ten szacunek, który jakby wypływa po prostu z tych zachowań, a nie jest taką kalkulacją, czy teraz ja będę ten gorszy, lepszy, czy ja teraz ustąpię, kto wygra, kto...
A ja już tyle i tyle mu pomagałam, a on mi tylko tak.
Tak, albo ty już tyle razy mi tą kawę przyniosłaś, to już teraz...
Czas.
Dla nas brzmi to no, trochę tak absurdalnie, żeby tak na to patrzeć. Rozumiemy w jakiejś mierze, skąd się biorą takie dość, myślę, emocjonalne reakcje na takie stwierdzenia o pomocy i właśnie to, co tam cytowaliśmy, że głównie w tych mediach społecznościowych dużo wyświetla się takich krótkich czy dłuższych wypowiedzi o tym, jak to facet ma pomagać, przecież to jest jego, tu nie użyję jakiegoś dosadnego słowa, obowiązek, ale ta pomoc to jest coś, powinno być czymś naturalnym.
No rozumiem, kiedy jest taka duża nierównowaga, że jedna ze stron robi bardzo dużo obowiązków domowych i pracuje zawodowo, a druga nie. Ale z tego, co widzimy w większości w naszym społeczeństwie, już inaczej jest. Kiedyś więcej to mówiono, że kobieta i w domowe obowiązki, i zawodowe, mężczyzna tylko zawodowe. Chyba współcześnie rzadko jest tak.
No, takie zmiany kulturowe bardzo silnie następują.
Są zmiany kulturowe, gdzie mężczyźni są zaangażowani również.
I niektórym sprawia to frajdę, to nie jest, że oni się teraz czują gorsi, mniej męscy i tak dalej, nie?
Tak.
Jest to bardzo indywidualne, powinno być podejście, indywidualne zrozumienie. To tak jak wspominaliśmy chyba o pieniądzach, że tak standardowo się kiedyś mówiło, że to mężczyzna ma ogarniać finanse i czasami gdyby tak przyjąć takie sztywne założenie, to mogłoby się to skończyć katastrofą dla jakiegoś tam małżeństwa. Będziemy gdzieś tam sięgać do przykładów, ale indywidualnie rozpoznajemy swoje obdarowania i w ramach tych obdarowań współdziałamy i sobie pomagamy, bo to jest nasz obowiązek, żeby sobie pomagać.
Ale przywilej.
Ale i przywilej oczywiście, że tak.
Mhm.
Więc tak,
Czytałeś więcej z tego artykułu.
no tak, rzeczywiście, tu mam jeszcze przypomnę artykuł 23 Kodeksu Rodzinnego Opiekuńczego. Jakie są prawa i obowiązki, to jeszcze oprócz tego wspólnego pożycia i wzajemnej pomocy jesteśmy zobowiązani do wierności
Mhm.
i do współdziałania dla dobra założonej rodziny.
Czyli ta wierność słowu, przysiędze
Tak.
zobowiązuje się do tego, że razem jesteśmy tutaj, razem coś stworzymy dla wspólnego naszego dobra. Czyli gramy do jednej bramki.
Gramy do jednej bramki, zdecydowanie.
Dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję.
Dziękujemy, że byliście z nami przy naszej rozmowie o szacunku.
I takim swego rodzaju podsumowaniem byłoby chyba takie prośba, sugestia bardziej do Was, jeżeli jesteście małżeństwem, żebyście wykonali to ćwiczenie, o którym wspominaliśmy, proponowane przez Jacka Rydlewskiego, żebyście powiedzieli do siebie, tak jak ja teraz powiem do Zosi: kochana Zosiu, kochana żono, nie jestem lepszy od ciebie.
Kochany mężu, nie jestem lepsza od ciebie.
Żeby wam to przyszło z łatwością. Życzymy tego, zróbcie to. Jeżeli macie z tym problem, to oczywiście warto nad tym się pozastanawiać. To tak, że tak powiem, słowem podsumowania. A teraz chciałem jeszcze zrobić rzecz, której nigdy wcześniej nie robiliśmy. My sobie tu siedzimy i rozmawiamy, ale to wszystko ogarnia pewien człowiek. I on, gdyby był taki, jak na końcu filmu idzie lista różnych osób zaangażowanych, to przy każdej technikaliach, dźwięk, wystrój, byłoby jedno imię, jedno nazwisko. My jesteśmy szalenie wdzięczni temu człowiekowi.
Nie chcę się pokazać, ale uwierzcie, on jest z nami i tam stoi. Dzięki, Paweł.
Dziękujemy. I do zobaczenia.